Coraz ciekawsze mecze oglądamy w Słupsku na stadionie przy ulicy Zielonej. Tym razem w dziesiątej kolejce czwartej ligi Gryf Słupsk w derbach regionu pokonał Pogoń Lębork dwa do jednego. Spotkanie było emocjonujące, oglądało je około osiemset widzów, a kibice obu zespołów potrafili stworzyć ciekawe widowisko na trybunach. Słupscy piłkarze od początku ruszyli do ostrego szturmu na bramkę gości. Już w pierwszej minucie Kacper Książkiewicz uderzał z dystansu, niestety piłka przeszła nad bramką rywali. W trzeciej minucie Marcjan Majcher po dośrodkowaniu przerzucił piłkę uderzeniem głową nad poprzeczkę. Ale do czasu. Trzeci atak Gryfa przyniósł pierwszego gola. W dziesiątej minucie słupszczanie świetnie zagrali piłką, ta krążyła od nogi do nogi, wreszcie przy linii końcowej zwiódł obrońców Patryk Dąbrowski i podał do środka pola karnego do Książkiewicza, który ładnym strzałem wyprowadził trójkolorowych na zasłużone prowadzenie. Arkadiusz Kolke, bramkarz Pogoni, był bez szans. Słupszczanie chcieli pójść za ciosem. Trzy minuty później Marcjan Majcher trafił w nogi golkipera gości. Jeszcze w siedemnastej minucie Tomasz Piekarski uderzał, ale piłka przeszła nad bramką Lęborczan. W dziewiętnastej minucie widzieliśmy pierwszy atak Pogoni, w którym Ksawery Ronowski głową stworzył okazję do interwencji Kamilowi Gołębiewskiemu. Po tej akcji z Gryfa zeszło nieco powietrze, ale i tak do końca pierwszej połowy kontrolował on przebieg gry. W czterdziestej czwartej minucie arbiter ze względu na dymy z rac kibiców przerwał na moment mecz. Zaraz potem Gryf wykonywał rzut wolny. Udana kombinacja ćwiczona na treningu w tygodniu przed spotkaniem przyniosła rezultat. Po dośrodkowaniu Macieja Kozakowskiego najlepiej w zamieszaniu podbramkowym odnalazł się Majcher, który skierował piłkę do bramki. Gryf prowadził dwa do zera i był to najmniejszy wymiar kary dla Pogoni, która grała w tym okresie bardzo słabe zawody. Jednak goście weszli w drugą połowę z chęcią odrobienia strat. Im dłużej trwało spotkanie, tym więcej groźnych sytuacji było w polu karnym Gryfa. W sześćdziesiątej minucie Łukasz Kwaśnik z bliska uderzał obok słupka. To była zapowiedź kolejnych akcji Lęborczan. W osiemdziesiątej pierwszej minucie po dośrodkowaniu Wiktora Miotka z rzutu wolnego do siatki po uderzeniu głową trafił Martin Romanek. Było więc już tylko dwa do jednego. Pięć minut potem piłka znalazła się w siatce gości po strzale Wiktora Ciechańskiego, ale strzelec okazał się być na pozycji spalonej i bramka została anulowana. W drugiej minucie doliczonego czasu gry już przy zapadających ciemnościach w słupek trafił natomiast gracz Pogoni Arkadiusz Okrój. Słupszczanie mieli w tym momencie dużo szczęścia, ale w piłce sprzyja ono przecież lepszym. Gryf w emocjonującym spotkaniu wygrał dwa do jednego. Tak oceniał grę Tadeusz Żakieta, szkoleniowiec Gryfa.
Parę rzeczy nam się udało zrobić, parę rzeczy, jak to bywa w meczu piłkarskim, niestety nie. Niepotrzebna bramka na koniec, no i taka troszeczkę nerwówka niepotrzebna. Zabrakło trzeciej bramki, a okazje, myślę, ku temu były. Ruszyli na początku, strzeliliśmy bramkę, chwilę złapali oddechu i w końcówce pierwszej połowy ruszyliśmy znowu. Udało nam się strzelić drugą bramkę. Druga połowa taka bardziej może wyrównana.
Tak natomiast oceniał starcie Grzegorz Bednarczyk, szkoleniowiec Pogoni Lębork, który jeszcze do niedawna prowadził słupski zespół.
No cóż, przegraliśmy dzisiaj spotkanie w Słupsku. Myślę, że w drugiej części pokazaliśmy, że po walce. Stworzyliśmy sobie sytuacje, które mogliśmy zamienić na bramki, niestety nie udało się. A my w pierwszej połowie na pewno byliśmy słabszą drużyną, co skrzętnie wykorzystała drużyna gospodarzy. No i, i tak naprawdę można powiedzieć, że gratulacje dla nich za, za te zwycięstwo. Myślałem, że te nasze doświadczenie będzie decydowało. No, tak jak mówiłem wcześniej, pierwsza część spotkania troszkę przespana, zbyt bojaźliwie, a w drugiej części pokazaliśmy naprawdę charakter, staraliśmy się strzelić jedną bramkę, udało się, później dążyliśmy do, do, do wyrównania, no niestety zabrakło skuteczności.
Gryf z trzynastoma punktami zajmuje obecnie dziesiąte miejsce w tabeli czwartej ligi. Jego kolejnym rywalem będzie lider Weekend Luzino. W Słupsku Gryfici zagrają ósmego października z Wierzycą Pelplin.